Ryder, ten wątróbkowy smak jest wspaniały!
Bardzo się cieszę. Wystarczy dla wszystkich.
Jak zje pan za dużo, zmieni się pan w pieska.
<laughs> Cóż, myślę, że wszystko jest możliwe w święto księżyca.
Tak! Może uda nam się zobaczyć legendarną psyrenkę.
Psyrenkę? A kto to taki?
Rubble! Psyrenka wygląda jak pies, tylko ma taki rybi ogon.
Legenda mówi, że gdy jest pełnia księżyca, dokładnie o zachodzie, magiczny księżyc sprawi, że dotknięcie psyrenki zmienia w jedną z nich.
Jak dzisiaj! Tylko na tę noc i tylko do wschodu słońca.
To legenda, <laughs> może prawdziwa, ale to jest przepiękny, może nawet magiczny Syreni Księżyc!
Magiczny księżyc? Proszę, czy pan kiedykolwiek widział psyrenę, kapitanie?
Myślę, że tak, mój mały. Wiele księżyców temu miałem magiczne, tajemnicze i tajemniczo wspaniałe spotkanie z psyreną.
Naprawdę?
Na niebie był magiczny Psyreni Księżyc. Świecił jasno jak latarnia. Nagle zobaczyłem, jak coś się trzepocze w wodzie. Wydra morska? Albo raczej foka. Ale gdy podpłynąłem, zobaczyłem stworzenie z ogonem ryby, ale ciałem psa. Psyrenka zanurkowała, ale ja nadal mam w uszach tę radosną i słodką melodię. Legendarna psyrenka. Potrzebowałem tylko jakiegoś dowodu. Wracaj tu do mnie! Patrzcie, ten ogon mówi za siebie.
O! Ja widzę jakiś palec. Zawsze marzyłam, by zostać psyrenką. Fajnie byłoby być taką psyrenką. Poza wchodzeniem do wody. Sam nie wiem. Jest pan pewien, że to nie jest ogon ryby czy foki?
Nikt nie zrobił jeszcze dobrego zdjęcia psyrenie, więc to mogło być coś innego.
<laughs> Może to nie jest najlepszy dowód, ale jestem pewien, że widziałem kiedyś psyrenkę w święto księżyca i wiem, że to może stać się także dzisiaj.
Chciałabym zobaczyć psyrenkę.
Chciałabym być psyrenką. A ja bym chciał...
Myślę, że już czas, aby każdemu się to przyśniło. Dobranoc, pieski.
Dobranoc, Ryder! Dobranoc, kapitanie!